Miechunka świeża wyglądem oraz smakiem zbliżona jest do pomidorków koktajlowych. I dopiero po wysuszeniu jej smak bardziej przypomina rodzynki. Dzisiaj miechunkę połączę z dynią, z kardamonem, z gałką muszkatałową i z cynamonem. No więc zaczynamy. Dynię trzeba obrać i w międzyczasie możecie sobie podjadać miechunkę. I jak już mamy obraną dynię, to ją kroimy. Bierzemy moździerz, a do moździerza dajemy tajemnicze składniki. To jest kardamon. Dodam też gałkę muszkatałową, tarka, cynamon i możemy go po prostu zetrzeć. I teraz po prostu mieszamy te trzy przyprawy w moździerzu. Posypujemy dynię. Temperatura mniej więcej, jak to zwykle u mnie, mniej więcej sto osiemdziesiąt stopni i mniej więcej piętnaście dwadzieścia minut. Dynia ma być miękka. trzy, cztery, bum. I dodamy tutaj też odrobinę słodyczy. I w moim przypadku to będzie miód. No więc mieszamy. Potrzebna mi jest teraz dynia upieczona, którą zblenduję na mus, na puree. Mm, bardzo dobra. Najpierw miechunkowy jogurt, nasze dyniowe puree. Tego nie było w planie, ale mamy akurat porzeczki. Jeszcze odrobina cynamonu, miechunka świeża, trochę miodziku. A teraz <laughs> moja ulubiona garść zdrowia. To jest bardzo fajne musli też z miechunką. Ono dodaje nam chrupkości. O. I tak sobie można troszkę posypać.